Step into the game. Let's play. Ground game.
Michał Guzik przed KSW 97, witam serdecznie.
Cześć, witam.
Słuchaj, no ta karta generalnie nie jest najszczęśliwsza dla wielu zawodników. Przesunięcia, wypadnięcia, rotacje, natomiast no, twój pojedynek jednak uchował się chyba od początku do końca bez żadnych zmian, czy o czymś nie wiemy?
Tak, mój pojedynek, z tego co mi wiadomo, od początku był planowany, nie wskakiwałem na żadne zastępstwo, więc no, całe przygotowania dotrwałem cały i zdrowy i mogę się z tego tylko cieszyć.
No ostatnio twoją walkę mogliśmy oglądać, nadrobić ją można, niestety nie całą, na stronie Polsatu Sport z Michałem Pezą na Babilonie. To o Babilon zapytam w takim razie, czy nie było problemu z tym, aby Tomasz Babiloński i Przemek Krok wypuścili cię do KSW, czy być może kontrakt z Babilonem się już skończył?
Kontrakt z Babilonem się już skończył, byłem, można powiedzieć, wolnym zawodnikiem. Jeszcze poprawię, bo po walce z Michałem Pezdą miałem okazję stoczyć walkę na Silesian MMA.
A faktycznie, no, bokserską, tak jest.
Tak, ona pierwotnie miała być w MMA, ale no przez właśnie też wypadnięcie zawodnika, z którym się miałem bić, skończyło się na walce bokserskiej, nie? Oczywiście też się cieszę z tej wygranej i z możliwości występu, nie?
No właśnie, to <laughs> ja to zapytam, bo to w sumie dość popularne. No, Daniel Rutkowski, czyli najsłynniejszy zawodnik w MMA, jest teraz najsłynniejszym pięściarzem i generalnie Silesian MMA dał mu walkę też z innym zawodnikiem MMA. Zresztą on już w tym pięściarstwie mierzył się nie tylko z zawodnikami MMA. Jest to też jakaś u zawodników MMA od jakiegoś czasu no, taka norma i w Polsce, i za granicą. Jak ty się czułeś w tych dużych rękawicach?
Zdecydowanie wolę te mniejsze rękawiczki do MMA, to jest moja dyscyplina, ale uważam się za zawodnika wszechstronnego i nie mam problemu, żeby wystąpić nawet tak z dnia na dzień, podjąć decyzję bez przygotowań bokserskich o wystąpieniu w takiej walce. Myślę, że na walkę grapplerską też bym był gotowy.
A powiedz o kulisach tego, jak do tego doszło, kiedy do tego doszło, w którym momencie się dowiedziałeś, że formuła się zmienia.
<laughs>
To jest drastyczna zmiana, no bo no okej, no jakby zawodnik MMA teoretycznie jest przygotowany na każdą formułę walki, no ale no tutaj tak naprawdę, wiesz, jakbyś był grapplerem, wyłącznie grapplerem i miał strikera i nagle wam zmieniają na boks, no to się trochę robią turbulencje, mimo że rekord w MMA się nie psuje.
Znaczy tak, może o kulisach, to była moim zdaniem trochę śmieszna sytuacja, bo to miał być zawodnik z Brazylii, a on już miał kupione przez organizatora gali bilety. Dzień przed wylotem dopytywał tam o szczegóły gdzieś w hotelu, co mu polecić do jedzenia i w ogóle. No i nic nie wskazywało na to, że po prostu coś się wykrzaczy w tym wszystkim. Następnego dnia, w tym dniu, kiedy miał lot, nie odpisywał, nie odbierał telefonu. Dopiero 2 godziny po tym, jak wylądował jego samolot, to napisał, że ma kontuzję i nie pojawi się na walce, nie? To było dokładnie dzień przed ważeniem, więc organizator miał 2 dni na zorganizowanie zastępstwa. No nie udało się znaleźć przeciwnika w MMA i po prostu Jakoś tak na ostatniej prostej, w sumie chyba 2 godziny przed ważeniem, znalazł się przeciwnik, który podjął rękawicę bokserską, nie? I to w sumie wszystko.
Słuchaj, no to historia niesamowita, ale to powiedz, a to będzie znaczy inaczej, ja chciałbyś, nie wiem, mieszać takie starty, no bo Rutek robi to z powodów trochę finansowych, czy jednak jest za dużo, no bo ryzyko kontuzji w boksie duże nie jest, umówmy się, natomiast no to są też przygotowania, to jest też, no gdzieś roztraje czasami ten tryb przygotowań, czy jednak, czy to taki jednorazowy wyskok wymuszony sytuacją?
Wolałbym, tak jak mówię, trzymać się MMA, ale jeśli byłyby jakieś wyjątkowe sytuacje na zasadzie, gdybym miał urazy, nie wiem, kolana, nóg, które wykluczają mnie w startach w MMA, czy po prostu, nie wiem, tutaj organizacja nie ma dla mnie pomysłu na jakąś walkę i miałbym długo nie walczyć, to uważam, że bez problemu mógłbym takie walki w innych dyscyplinach, czy bokserskiej, czy kickbokserskiej, czy grapplerskiej, jak najbardziej brać.
No tutaj gdzieś za kulisami jakby jesteś w pewnym sensie traktowany jako zawodnik lokalny, natomiast chciałbym to precyzować, no bo wiadomo, że zawodnicy z Rzeszowa, tak jak Sergiusz czy Szymon, są traktowani trochę jako lokalni, zawodnicy z Krakowa, bo jest blisko. Ale czy ty de facto z Tarnowem masz coś wspólnego?
Nie, absolutnie. Nigdy tutaj nawet na treningu nie byłem, nie byłem nawet zwiedzać tego miasta. Gdzieś tam przejazdem, tylko powiedzmy po obwodnicy i taki mam związek z Tarnowem, nie?
Czyli od początku grappling Kraków i Kraków.
Od początku Grappling Kraków, ale pomimo tego, że nie jestem zawodnikiem lokalnym, to całkiem spora grupa moich kibiców tutaj przyjedzie i się będę czuł, jakbym był u siebie.
No dobrze, może dwa słowa o rywalu w takim razie, bo o nim jeszcze nic nie powiedzieliśmy. Konrad Rusiński. No generalnie, <clears throat> jeżeli chodzi o jego ostatnią walkę, no to zasady Epic mu ją jakby mocno utrudniły z pewnością, no bo tam Muslim Tulszajew wykorzystał te zasady, natomiast no tutaj tych zasad nie będzie. To jest dla ciebie na pewno na tyle duże wyzwanie, no, że jesteś w pozycji underdoga, to jest dla ciebie lepiej, podoba ci się taka rola, czy no jednak czy nie było może innej opcji tak naprawdę na rywala, albo to była, albo odrzuciliście kogoś mocniejszego, widzieliście Konrada, jak wyglądają kulisy zestawienia waszej walki.
To była pierwsza propozycja i zaakceptowaliśmy ją. Jak do tego podchodzę, uważam, że jest to dla mnie fajna możliwość pokazania się od razu z mocnym rywalem. Poprzeczka jest wysoko zawieszona, więc jeśli wygram, no to na pewno troszeczkę zapunktuję tutaj w oczach organizatorów, w oczach kibiców. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo przynajmniej nikt nie będzie mi mówił, że wygrałem z jakimś przeciętnym zawodnikiem, tylko od razu jestem wrzucony na głęboką wodę i postaram się tutaj wjechać z buta do tej organizacji.
No to w takim razie jeszcze tylko zapytam o kolegę klubowego, który podkręca twój debiut dla KSW, czyli tymczasowy mistrz organizacji Robert Ruchała. No, to jest wulkan energii, to jest osoba, która czerpie motywację, ale która już jest motywacją dla innych zawodników. No wiadomo, że no, za sparring partnera specjalnie nie mógł ci robić z racji różnych kategorii wagowych, natomiast no, jest to chyba osoba, która na sali gdzieś mimo wszystko motywuje i podkręca do cięższej pracy.
Tak, Robert w ogóle jest, no długo się znamy, długo trenujemy, no mogę powiedzieć, że jest moim dobrym kolegą. A oprócz tego uważam, tak jak o Mateuszu Gamrocie mówi się dużo dobrego w kontekście takim mentalnym i podejścia do treningów, do tego sportu. No to uważam, że tutaj Roberta też mogę naprawdę pochwalić za to, jak poważnie traktuje sport w swoim życiu, z jak wielu rzeczy rezygnuje. Chodzi mi tutaj, nie wiem, o jakieś życie nocne, o imprezy, o cokolwiek. No podejście do właśnie prowadzenia się, że odpuszcza trochę, powiedzmy, nie wiem, tam jakąś pracę, prowadzenie biznesu i skupia się tylko i wyłącznie na walkach. A oprócz tego to Robert jest mega pozytywnym gościem i każdy, kto w jego towarzystwie przebywa, po prostu wie, że no jest kontaktowy, lubi się powygłupiać, mi to akurat odpowiada, więc na sali też mamy taką w miarę fajną, pozytywną atmosferę przez to.
No dobrze, no to na koniec tylko zdradź, jak będzie wyglądał skład narożnika w sobotę.
Skład narożnika będzie tutaj nasz główny trener od jiu-jitsu w grapplingu Kraków, Marcin Dudek. Filip Wolański, już tutaj znany między innymi z występów w KSW i z tego, że jest w narożniku Roberta i między innymi też Szkaradka. I Rafał Ślusarz, mój trener głównie od stójki, z którym też zacząłem współpracę od półtorej roku. I to jest cały nasz komplet.
Okej, no dobrze, no to w takim razie no życzę wymarzonego debiutu. Konrad ci go na pewno nie będzie chciał ułatwić, ale liczymy na dobrą walkę i mocne otwarcie karty, no bo to będzie chyba druga walka na karcie, karta wstępna przed otwarciem, także liczymy, że nakręci nas do gali, która no jednak musi się trochę obronić, bo wypadły jedne z największych dział, także życzę, żebyś ty był tą osobą, która zostanie zapamiętana po gali w Tarnowie.
Mam nadzieję, że tak będzie. I co? No, chciałbym pozdrowić wszystkich kibiców, wszystkich sponsorów, którzy mi pomagają. No i tyle.
A ja dziękuję w takim razie za wywiad.
Dzięki.
Dzięki. Konrad Rusiński przed KSW 97, witam serdecznie.
Witam wszystkich.
Słuchaj, no tempo walk w tym roku nie najmocniejsze, niestety zdrowie trochę to zahamowało. Tak byś mógł powiedzieć, co wyhamowało cię, jeżeli chodzi o ten wypad na Strife, bo udało się na gali być, ale nie udało się na niej zawalczyć, zdaje się.
Tak, niestety na 2-3 tygodnie wykluczyła mnie kontuzja z treningów, także musiałem odpuścić, no ale później wszystko wróciło do normy. Czekałem po prostu na potwierdzenie tutaj z KSW, kiedy będę mógł stoczyć najbliższy pojedynek, no i udało się tutaj spotkać. Jest mi niezmiernie miło.
Jeżeli chodzi o twoją karierę, no to jesteś tym zawodnikiem, który jeżeli chodzi o brutalne nokauty, to nie ma za dobrej pasy, no bo najpierw się znęcał nad tobą trochę Łukasz Siwiec, później trafiłeś na formułę Pride, no w pewnym sensie Pride oczywiście, gdzie był soccer kick i Muslim to wykorzystał, sam się teraz zastanawia, czy przypadkiem nie rozpędzi się w sobotę z tego, <laughs> tylko w walce na zasadach MMA. Natomiast no, wyniosłeś z tych porażek, mówi się, że wynosisz więcej niż ze zwycięstw. A co ta ostatnia z Muslimem tobie dała?
Znaczy wrócę jeszcze do porażki, tu bo powiedziałeś, że Łukasz Siwiec znęcał się nade mną, więc pierwszą rundę z Łukaszem wygrałem.
No tak.
W drugiej niestety pojawiła się nieszczęsna kontuzja no, na początku drugiej rundy, no, która już niestety uniemożliwiła mi do końca dobrnąć do tego pojedynku ze względów już no, postawiłem po prostu na zdrowie, no bo tam było naprawdę duże zagrożenie zdrowia,
I dużo szczęścia później.
a nawet życia, a później nawet dużo szczęścia się przytrafiło koniec końców, więc tam może nie było tak źle z Łukaszem Siwcem. No tutaj ostatnio z Muslimem, no to można powiedzieć, przebieg pierwszych dwóch rund wyglądał no, tak jak wyglądał i tak jak powinien wyglądać. W trzeciej gdzieś, no nie wiem, za wysokie tempo walki po prostu było i odcięło mnie. No i tak czasami w życiu bywa, czasami trzeba zrobić krok w tył, żeby później cisnąć do przodu, więc mam nadzieję, że ten krok do tyłu mam już za sobą i teraz tylko do przodu.
A jeżeli chodzi o formułę walki, to chciałbyś jeszcze kiedyś spróbować innej niż MMA? Niekoniecznie może tej No Hold Barred czy Pride Rules, czy jednak klasyczne MMA najlepiej ci wychodzi na treningach i jednak to trenowanie soccerów i stompów to nie jest coś, na czym się możecie skupiać.
Znaczy chciałbym mieć, ale chciałbym mieć też tak samo czas na przygotowanie się do tej formuły, bo tutaj ta oferta też napłynęła do mnie, można powiedzieć, znienacka na Epika, więc gdzie kilkukrotnie jeszcze zmieniał mi się rywal, więc jeżeli byłaby taka okazja, to chętnie bym skorzystał, ale tak samo chciałbym mieć czas, żeby dostosować się do reguł tej gry, więc po prostu odpowiedni czas przygotowań ze 3 miesiące i mógłbym spróbować ponownie.
Mhm. No, nie udało się zawalczyć w czerwcu, natomiast rozumiem, że zwycięstwo na Strife nie było, nie wymuszało, nie musiałeś zwyciężyć, żeby móc się bić dla KSW dalej.
Znaczy, no można powiedzieć tak, no nie przegrałem pierwsza sprawa z byle kim, tylko no Muslim też jest solidnym zawodnikiem, on w 11-2 ma rekord, więc wydaje mi się, że no nie musiałem nigdzie się odbijać na żadnej innej organizacji, tym bardziej, że ogólnie wydaje mi się, że walka sama w sobie też nie była jakaś tam najgorsza. To nie była jakaś tam kompletna dominacja nade mną, tylko można powiedzieć losy walki dopiero obróciły się w trzeciej rundzie, więc wydaje mi się, że tutaj nie było takiej potrzeby, żeby gdzieś tam się odbijać na innej gali.
Okej, no w takim razie powrót do zdrowia, powrót na salę, kiedy nastąpił tak dokładnie, że już trenowałeś na 100% bez martwienia się o zdrowie?
Znaczy, no to gdzieś tak od czerwca, myślę, gdzieś Dokładnie połowa to może była coś takiego, prawda, więc wcześniej byłem też w formie, ale musiałem po prostu odpuścić i robiłem takie rzeczy, które po prostu mogłem robić, więc sobie tam delikatnie coś robiłem, żeby po prostu to, co wypracowałem, żeby to podtrzymać. No i później jak się dowiedziałem, że walczę tutaj, no to zacząłem mocno cisnąć z treningami już tak na 100%.
No jesteś jednym z pewnie z większych beneficjentów waszego teamu z racji tego, że no masz od kogo się uczyć. Masz bardzo mocnych zawodników w teamie, którzy ciebie dociążają. Czy poza tymi, których oczywiście znamy, to mam na myśli oczywiście Michała, Czarka, Kamila, to kto jeszcze był, kto pomagał ci w treningach, w sparingach?
Kurde, dużo osób było, mieliśmy na pewno bardzo mocnych stójkowiczów, przyjeżdżali do nas, to więc było...
Chyba Dawid Kasperski był też.
Był Dawid Kasperski, było też kilku chłopaków, którzy biją się w K1 gdzieś tam zawodowo, półzawodowo i to naprawdę bardzo solidni zawodnicy. Na parter też się kogoś tam znalazło, na zapasy tak samo, więc wydaje mi się, że z każdej możliwej płaszczyzny udało nam się kogoś znaleźć takiego naprawdę bardzo mocnego, żeby był w stanie nas gdzieś tam podociążać.
Jeżeli chodzi o twojego rywala, no to usłyszałeś nazwisko, była jakaś chwila zawahania, czy na jakie z KSW to po prostu się nie wybrzydza, nie kalkuluje, tylko bierze się, kto jest proponowany?
Znaczy ja nigdy chyba tam za bardzo nie wybrzydzałem, tylko kogo mi tam dawali, to chyba że oferowali mi kogoś takiego, z kim miałem naprawdę bardzo dobrą relację, albo gdzieś tam trenowaliśmy razem wspólnie, to wtedy, jeżeli nie było takiej konieczności, to po prostu nie brałem. Zawsze, no, u mnie to wygląda tak, że po prostu przychodzi nazwisko, no i zazwyczaj to akceptuję od razu bez żadnego zawahania, a czasami nawet jeszcze muszę namawiać mój team, <laughs> żeby po prostu to przyjąć, bo oni nie do końca są zawsze przychylni, ale gdzieś tam zawsze postawię na swoim.
No rozmawialiśmy po twojej walce na gali Epic, że no, team odradzał ten pojedynek wtedy z tym krótkim wyprzedzeniem. Wtedy chyba bardziej chodziło o czas chyba na przygotowanie niż o samą formułę, czy formuła też miała dla nich znaczenie?
Znaczy myślę, że na pewno też tam padały słowa, że za mało czasu jest na przygotowanie, ale ja powiedziałem, dobra, damy radę, ogarnę to. No jednak mieli rację, <laughs> ale następnym razem może się posłucham.
Jeżeli chodzi o kategorie wagowe, no to wtedy kategoria 8,4 chyba w ogóle była, czy catchweight wtedy był?
82 kilo było.
82 kilo było wtedy. Natomiast no teraz już jest twój limit, twoja kategoria wagowa, no to jak wygląda to zbijanie, czy nie było żadnego problemu?
Nie, no właśnie zawsze gdzieś tam, nie wiem, czy tam jakieś komentarze albo coś, że albo wypowiadają się w wywiadach, że będę miał problem z tą wagą. Waga idzie tak, jak powinna iść. Współpraca z moim dietetykiem przebiega pomyślnie i ja w sumie na co dzień nie mam tylu nawet jakoś tam specjalnie dużo kilogramów do zrzucania, więc wszystko idzie i jest pod kontrolą.
No w takim razie dwa słowa o rywalu. Jak myślisz, w której płaszczyźnie on może być dla ciebie najgroźniejszy, czy w ogóle nie ma takiej płaszczyzny?
Znaczy jest przekrojowym, więc po prostu będę musiał uważać w każdej płaszczyźnie, czy to w stójce, czy w parterze.
Będę musiał uważać na wszystko, no bo też wchodzi do KSW, będzie chciał mnie czymś zaskoczyć, będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony. Jestem tego świadomy i od początku do końca wiem, że muszę być czujny i po prostu robić swoją robotę.
Głęboka analiza była jego walk wstecz, czy tylko ostatnie 2-3?
Znaczy dużo, z 2-3 walki, bo tam gdzieś kiedyś go Michała widziałem, jak walczył jeszcze półzawodowo, to od tamtej pory go pamiętam, a taka głębsza analiza była na przestrzeni ostatnich kilku walk zawodowych.
No, jesteś faworytem tego pojedynku dla większości. Nie wiem, jak bukmacherzy to widzą, szczerze kursów nie sprawdzałem. Natomiast no, czy taka rola ci odpowiada, czy wolisz być underdogiem?
Znaczy nie ma to dla mnie w ogóle żadnego znaczenia, bo przyjechałem tutaj w jednym celu, więc nie ma dla mnie nawet jeżeli by tam stawiali mnie na przegranej pozycji tak samo jak z Łukaszem, z Krystianem Bielskim, to też by nie miało to dla mnie jakiegoś wielkiego znaczenia. Po prostu ja wychodzę tam do klatki, robię to, co do mnie należy i wiem, że jestem przygotowany i jestem w stanie zostawić wszystko, co mam.
Jeżeli chodzi o wasz team i klimat w teamie, albo brak walk, albo brak zwycięstw. Czy to wy to w teamie przekuwacie w mocną motywację, to jest coś, co napędza całą ekipę, czy jednak są takie chwile, w których no, każdy musi to sobie sam przepracować i jest coś takiego, że brakuje tego zwycięstwa w ostatnim czasie?
Znaczy u nas cały czas, można powiedzieć, jest ogień, czy to są porażki, czy to są porażki, czy wygrane, to cały czas pracujemy tak samo. Jeżeli są porażki, no to gdzieś tam staramy się wyciągnąć z nich wnioski, coś zamienić, coś zawsze się wyanalizuje. No i w sumie jakby nie było, to staramy się to cały czas ulepszyć.
Michał z Czarkiem lubią sobie ostatnimi czasy trochę pośmieszkować w internecie i to oni trolują fanów, a nie <laughs> kibice ich. Bawicie to, że cały czas co walka, to wysyłają was do Wilanowa zamiast tam, gdzie trenujecie aktualnie?
Znaczy ogólnie no to wiadomo, jak to jest z ludźmi, kurde, no oni po prostu mają z tego niezłą bekę, co tam ludzie w ogóle piszą w komentarzach i dobrze to wykorzystują w sumie, że jest śmiesznie, więc moim zdaniem dobrze robią, no bo jeżeli mieliby to brać do siebie, to w ogóle mija to się z celem, prawda? A oni po prostu mają z tego, że tak powiem, śmiech.
Wy to musicie mieć swoją drogą niezły ubaw, jak Michał z Czarkiem wkręcał, że jest konflikt między nimi, a jak wyczytacie komentarze, ludzie zaczynają w to wierzyć, pytają, a jak się pogodzili, to ludzie myślą, że oni się pogodzili, <laughs> a dla was to zwykłe zdjęcie. Musicie mieć tam naprawdę niezłe kino na sali.
Znaczy, no jest śmieszne ogólnie rzecz biorąc, ale to zazwyczaj po treningu albo przed na treningu jest robota, no i też właśnie dużo osób mnie pyta, albo dzwoni do mnie, albo gdzieś wypisuje, czy to prawda, że Czarek z Michałem pokłócony. No i tutaj <laughs> dalej wkręcamy, że prawda. Więc tak, żeby jeszcze ludzie mieli gdzieś tam troszkę zagadki, nie?
Dobrze, na koniec zapytam o skład narożnika w takim razie, jak będzie wyglądał na sobotę.
Będzie mój trener od boksu, będzie mój Od zapasów bardzo dobry przyjaciel mój, z którym trenuję w sumie od takiego. I będzie Czarek Oleksiejczuk. Michał niestety nie zawita, bo ma wesele, także musi się stawić na weselu. No ale wiadomo, są sprawy ważne i ważniejsze, ale na szczęście mam i tak mocny narożnik i mocne wsparcie. I będzie jeszcze przyjechał ze mną dwóch moich przyjaciół pomagać mi zbić wagę, gdzieś tam tą końcówkę dociąć na jutro.
Okej. Dobrze, to tyle ode mnie. Ja chyba wszystko wiem. Jak czegoś się zapomnę, to dopytam. <laughs> Jutro widzimy się na ważeniu, także no, trzymam kciuki za bicie ostatnich kilogramów i do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dzięki.